Nie?
Zwróćmy uwagę na Ukrainę. Co zrobił właśnie Zełenski w tych pierwszych dniach, kiedy powiedział: ja jestem tutaj, pokazał premiera, pokazał
Dokładnie. Postawa, tak jest.
Jest też straszny problem, moim zdaniem, z narracją, że Polska jest ofiarą.
szefa MON-u, tak?
Przyjmowanie pozycji ofiary, bo tak naprawdę przyjmowanie pozycji ofiary odbiera ci sprawczość. I rozumiesz,
Czekanie, co spadnie z łaski wielkich.
że to nie my zaadresowaliśmy zagrożenia, które nadciągają, tylko zostały nam one zesłane znikąd i nic nie mogliśmy z tym zrobić.
Nie, właściwie, że niesprawiedliwość taka się dokonała, tak.
A wina i odpowiedzialność za to wszystko spoczywa na nas, a nie na Niemcach czy na Sowietach. To była nasza odpowiedzialność.
No zgoda, ale to oznacza, że my musimy całe nasze życie społeczne, publiczne, ale też i gospodarcze zacząć porządkować na nowo, biorąc pod uwagę czynnik zagrożenia czy czynnik prawdopodobieństwa wojny. Coś, czego nie robiliśmy przez ostatnie 30 lat. W tym sensie zmiana mentalna musi dotyczyć każdego.